Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Będzie to film związany z laserem, ale jeżeli jesteś drewnolubem, daj mi chwilkę, nie przełączaj jeszcze tego na inny kanał. Chciałbym dziś pokazać coś, co mam nadzieję, że przekona Was w jakimś stopniu do tego, że taki laser w warsztacie stolarskim jest naprawdę bardzo przydatną rzeczą. Ja na samym początku swojej przygody też byłem sceptycznie nastawiony do takich urządzeń jak lasery, jakieś CNC i tak dalej, ale widzę coraz więcej zastosowań. Zobaczcie, mój warsztat nieduży, jednoosobowa działalność gospodarcza. Jest to miejsce, gdzie nie są tworzone jakieś linie produktów i cały czas produkcja, produkcja. Ja w swoim warsztacie wytwarzam rzeczy na indywidualne zamówienie danego klienta. I teraz dzięki takiemu laserowi mogę na przykład skustomizować jego projekt. Jeżeli obserwujecie moje media społecznościowe, takie jak na przykład Instagram czy Facebook, widzicie, że często wrzucam tam jakieś rzeczy związane z laserem, jakieś wypalane mapy, deski do krojenia z jakąś tam dedykacją na przykład, co właśnie widzicie teraz na przebitce, czy też jakieś mniejsze rzeczy typu grawerowanie jakiegoś loga, czy też zrobienie sobie na przykład takiej pomocy jak dziś. W takim warsztacie stolarskim niekiedy trzeba pomyśleć troszeczkę nad danym projektem i wykonać sobie chociażby jakiś szablon. I ja dziś pokażę Wam taki najprostszy szablon, który ja wykonałem sobie do desek, do krojenia. Jako że mam frezarkę dużą, dolnowrzecionową, ale zrobienie uchwytu na niej przy tej głowicy, którą mam, nie satysfakcjonuje mnie za bardzo, ponieważ jest to dość płytkie. Musiałbym kupić osobną głowicę i po prostu no, wydać jakieś cholernie wielkie pieniądze. A jeżeli mam takie urządzenie na warsztacie jak laser, mogę sobie zrobić zwyczajną taką przystawkę, taki szablon do frezarki górno-wrzecionowej. Ja zdaję sobie sprawę, że docieram właśnie do wąskiej grupy odbiorców, którzy traktują takie tematy już bardziej profesjonalnie, są tym zajarani na przykład, ale mam nadzieję, że chociaż garstkę z Was przekonam, że inwestycja w tego typu urządzenie na warsztat jest opłacalna i w dłuższym okresie czasu na pewno Wam się zwróci. Jesteśmy teraz w najciemniejszym kącie w moim warsztacie. Znaczy, ten kąt nie jest generalnie ciemny, ale jeżeli kręcę w nocy tak jak teraz, no to niestety no takie są tutaj warunki. Muszę tutaj zrobić po prostu dodatkowe oświetlenie, ale no to wszystko pomiędzy zleceniami, a tych jest naprawdę cała masa. Cieszę się oczywiście z tego, ale roboty jest po kokardę, zresztą widać po ilości wydawanych przeze mnie filmów również.
Tutaj powstanie stanowisko do obsługi całego lasera. Oczywiście film z tego Wam pokażę. To będzie takie stolarsko-laserowe połączenie oczywiście. Zobaczycie, jak tutaj fajnie się ten kąt zmieni, będzie mega doświetlony, będzie tutaj konkretne stanowisko dla tego lasera i na wszelkie jakieś tam przydasie, które są dla niego potrzebne. Zobaczcie, taki laser. Ja sobie zdaję sprawę, że na start jest to dość spory koszt, ale mówimy tutaj o zastosowaniu już profesjonalnym, tak? Są oczywiście mniejsze i większe modele. Ten model jest takim pośrednim, jeżeli chodzi o tego producenta. Laser, który tutaj widzicie, już Wam prezentowałem. Jest to Mira 7S od firmy Aeon. To jest płatna współpraca. Firma dostarczyła mi ten laser i po prostu się w nim zakochałem. Nie muszę tak mówić, ale no, jestem zakochany w tym. Cały czas coś na nim robię. Przychodzą do mnie kolejni ludzie, wracają ci sami ludzie, którym już coś robiłem. Parę fotek z realizacji już widzieliście i zobaczcie. Ten laser, ja sobie zdaję sprawę oczywiście, że jest to gigantyczny koszt, jeżeli budujecie swój warsztat, ale jeżeli chcemy w to wejść profesjonalnie, idealny wybór. Są oczywiście lasery większe, mniejsze, seria wyżej jest taka jak seria Nowa, a nie Mira. Całkowita dowolność to już musicie sobie określić przede wszystkim, jaki macie budżet i na ile, jakie pole robocze Wam jest potrzebne i jakiej wydajności po prostu potrzebujecie od takiego lasera. Tutaj chłopaki z Fastcomu, który jest podlinkowany pod tym filmem, idealnie Wam wszystko doradzą. Są to naprawdę mega dobrzy fachowcy. Zresztą wróćcie sobie do tego pierwszego filmu, właśnie wyświetla się w karcie u góry ekranu i tam wszystkie szczegóły sobie znajdziecie. Jest to gigantyczny koszt, tak, jeżeli chodzi o to, wróćmy do tego, ale zobaczcie, że ten laser wcale dużo miejsca nie zajmuje. Akurat ten laser pod względem gabarytów jest bardzo kompaktowy, 50 na 70 cm pole robocze, idealny na start, jeżeli dla mnie chodzi, jeżeli o mnie chodzi. To, co na takim laserze możecie wykonać, oczywiście widzieliście już w moich poprzednich realizacjach, przed chwilą też Wam o tym mówiłem, co ja wykonuję na takim laserze, ale dziś skupimy się na tym, aby zrobić sobie kolejną przystawkę do tego, żeby praca na warsztacie, w warsztacie była szybsza, dokładniejsza, no i przede wszystkim bardziej przyjemna, żeby nie trzeba było się denerwować. Przejdźmy do komputera. Dobra, znowu jesteśmy w programie Lightburn i ja już tutaj przygotowałem sobie projekt, który chcę, aby został wycięty. Tutaj są jakieś błędy w tym projekcie, ale jest to projekt robiony na kolanie w 15 minut, także tutaj będzie zrobiony taki Szablon do robienia uchwytów za pomocą frezarki górnowrzecionowej i freza z łożyskiem górnym. Także po prostu przykładacie sobie taki szablon, przyciskacie go tam paroma ściskami i możecie sobie powtarzalnie wykonywać uchwyty do desek. Oczywiście trzeba dobrać sobie odpowiedni dla siebie frez i tak dalej. Ja używam frezu dość głębokiego, bo tam prawie na 20 mm, ponad chyba nawet 20 mm, więc ten uchwyt jest naprawdę bardzo głęboki i bardzo wygodny, bo już mam opinię od pierwszych użytkowników desek, że ten uchwyt jest naprawdę bomba. Także kwestia projektowania to jest już kwestia po prostu na inny film. Nie jest to jakieś trudne. Za pomocą tego akurat programu można zrobić naprawdę bardzo wiele rzeczy, bardzo prostych rzeczy. Jest masa tutoriali gdzieś tam na YouTubie. Większość tych tutoriali jest oczywiście w języku angielskim, ale to jest dla średnio rozgarniętego człowieka wszystko no, zrozumiałe będzie, tak? Po prostu podążacie krok po kroku, jak małpka za tutorialem i wszystko jesteście w stanie sobie wykonać. Tutaj te ścieżki oczywiście są oznaczone różnymi kolorami. Jedne z nich to są linie, które będą liniami cięcia, jedne to są linie, które będą po prostu grawerowane, bo chcę, żeby było zaznaczone, który uchwyt jest który. Zobaczcie, że tutaj mam uchwyt na 100 mm, na 150 mm i to wszystko będzie dobierane w zależności od tego, jaki jest rozmiar mojej deski do krojenia. Dobrze, przejdźmy na laser, pokażę Wam, w jakim materiale w ogóle będę pracował. Jest to też mega tania sprawa. Do stworzenia mojego szablonu będę używał takiej płyty. Kupiłem ją w markecie za dosłownie 18 zł. Jest to nazwane płyta PS, szkło bezpieczne. Tylko że to jest jakieś takie plastikowe jak dla mnie. Nie wiem dokładnie, co to jest za materiał, jeżeli chodzi o jakieś tam takie profesjonalne nazewnictwo. Dla mnie jest to kawał jakiegoś twardego plastiku, który idealnie nadaje się do tego swoją grubością, aby opierać tutaj łożysko od freza w frezarce górnowrzecionowej. Wrzucam sobie to oczywiście do lasera. Tutaj nie trzeba dbać o to, że jakieś przekątne nie będą zachowane i tak dalej, ponieważ tutaj wystarczy dosunąć i tutaj będzie wszystko zachowane. Projekt mam już wrzucony w laser.
I standardowo sprawdzam sobie, czy zmieści mi się ten projekt na materiale, tak? Wygląda na to, że wszystko jest ok. I przechodzimy do grawerowania, do wycinania. Pamiętajcie jeszcze o tym, żeby zawsze do materiału ustawić ogniskową. Stół się podnosi, opuszcza na taką wysokość, aby ogniskowa była skupiona w idealnym punkcie dla pracy lasera. Zamykam i odpalam laser. Nauczony po tym, że na przykład po struganiu materiał jest mega ostry, od razu sobie przejadę tutaj te krawędzie papierkiem, mimo tego, że to nie jest jakieś tutaj ostre, ale wolę sobie to ładnie zabezpieczyć, żeby nie daj Boże nie poharatało mi materiału czy coś, nie? Przelecę sobie tylko to delikatnie. Trochę się zapyli, no trudno. Zaokrąglę sobie rogi, bo zapomniałem o tym w projekcie i zaraz Wam to pokażę.
No, mam taką fajną płytkę do kopiowania kształtów. Ale zaraz możecie się, niektórzy z Was pukną się w głowę: Patryk, co ty mówisz? Ja zdaję sobie sprawę, że można to wykonać z jakiejś sklejki, za pomocą prostych narzędzi i tak dalej, ale dlaczego nie skorzystać z takiego urządzenia, jeżeli już jest w warsztacie? I poza tym na tym urządzeniu nie trzeba robić tylko i wyłącznie takich rzeczy. Można robić naprawdę bardzo różne kształty. Ja sam nawet dla Arka tutaj, który spawa sobie te konstrukcje stalowe, też czasem na laserze wykonuję jakieś po prostu takie przystawki, bo wiem, że to, co wyjdzie z lasera, ma pozachowywane odpowiednie kąty i tak jak ja to sobie narysuję, tak będzie, prawda? I przede wszystkim taki kawałek plastiku, nazwijmy to, będzie na pewno bardziej odporny niż jakaś sklejka, która po którymś tam razie w końcu się gdzieś tam wygniecie albo gdzieś wam spadnie i tak dalej. Nie bez powodu ludzie sprzedają takie rzeczy za dość fajne pieniądze, ponieważ jest to po prostu trwalsze, wydaje mi się, niż takie przystawki z drewna. Ja oczywiście czasem takie jednorazówki, wiem, że to będą jednorazówki, wykonuję sobie z płyty HDF na przykład. Także na tym urządzeniu możecie naprawdę bardzo dużą ilość rzeczy sobie, materiałów przede wszystkim obrabiać, wycinać z nich różne rzeczy, korki, gąbki, jakieś, co tam jeszcze, no właśnie takie plastiki, korek taki, który pokazywałem wam już w jednym filmie, gdzie były robione podstawki pod kubki. Naprawdę tego jest cała masa, można się tym bawić w nieskończoność. Dobra, zobaczcie. I to jest teraz naprawdę bardzo prosta sprawa. Wystarczy odznaczyć sobie środek. Tu mam 23, 234, tu mam 115, 115 i 2. Czyli 117. 117, mam środek. Odznaczam sobie. Jako że tutaj sobie ładnie środek wyznaczyłem i wiem, że na pewno to jest środek, biorę sobie taki szablonik. Oczywiście potem, znaczy można sobie jeszcze zrobić jakąś wersję tam z odbojnikami i tak dalej, nie? Ale to jest taki prosty szablonik, żeby pokazać wam tylko, że naprawdę można Fajne rzeczy robić za pomocą takich urządzeń jak laser. Zabezpieczone. No i teraz przechodzę do frezowania. No, trochę uciekło ujęcie. Jak widzicie, wszystko ładnie przygotowane. No i teraz tylko czas na frezowanko. Tak jak mówiłem, mój frez jest dość głęboki, na ponad połowę grubości. No i wjeżdżam. Na początku wjeżdżam sobie tutaj, żeby potem mi nic nie wyrwało, to wjeżdżam sobie z tej strony, to samo robię tutaj i powolutku zaczynam zbierać. Banalna sprawa. Frezowane trochę na wariata. Frezem prostym, a nie żadnym spiralnym. Ale zobaczcie, naprawdę bardzo fajnie to wygląda z boku. Całkiem dobrze to wygląda. Oczywiście do poogarniania to jeszcze wszystko. Jako że leciałem na wariata, tu będę musiał jeszcze przeszlifować. Trochę mi tam poderwało. Ale jeżeli chodzi o sam kształt, został zachowany. Także naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda to na zaolejowanej desce. Tak wygląda taka zaolejowana deska. Ta akurat sobie obcieka z resztek i wyjeżdża po weekendzie. Także tak to się prezentuje już na gotowym wyrobie. Podsumowując ten odcinek, ja wiem, że wielu z Was powie, że to urządzenie jest za drogie, że to się nie opłaca, ale uwierzcie mi, że jak już zaczniecie używać tego urządzenia, albo chociażby macie pomysł na to, co moglibyście robić na tym urządzeniu i to sprzedawać na przykład, czy też sprawiać, że wasze projekty będą bardziej takie indywidualne i tak dalej. Z mojej stolarni wychodzą rzeczy. Ja sobie zdaję sprawę, że to gdzieniegdzie jest powielane, jakieś tam meble i tak dalej, ale większość tych mebli są to meble zdecydowanie robione pod klienta i możecie zaoferować dla takiego klienta spersonalizowanie tego jeszcze bardziej, chociażby przez jakąś grawerkę.
na jego meblu. Uwierzcie mi, że są tacy ludzie, którzy naprawdę bardzo będą się tym jarać. Dla stolarza nieograniczona po prostu ilość rzeczy, które moglibyście wykonać, jakichś szablonów, jakichś właśnie takich rzeczy, które będą ułatwiały Wam pracę. Tutaj taki najprostszy przykład. Robiłem ostatnio stół okrągły i to jest szablon wycięty oczywiście na laserze do wykonania zaokrąglonej oskrzyni. Bardzo, bardzo mi to ułatwiło pracę na pilarce taśmowej. Może kiedyś zrobię film o tym, jak coś takiego wykonać, ale na chwilę obecną no po prostu nie ma na to za bardzo czasu. Ale wracając do sedna, zajęło mi zrobienie tego dosłownie 15 minut, może 10. Bardzo mi się to przydało podczas wyklejania, bardzo przydało mi się to podczas wycinania i najlepsze jest to, że to jest wielokrotnego użytku. Jest zrobione z płyty HDF akurat w tym wypadku, ale naprawdę możecie używać, tak jak już mówiłem, do stworzenia takich szablonów wielu, wielu innych materiałów. Na przykład takiego czegoś, jak ja dziś użyłem. Są oczywiście materiały trwalsze, są materiały, które no, mogą być jednorazówką, tak jak to na przykład, ale to służy mi tylko do odrysowania kształtu. Także, no mówię, ogranicza Was tylko i wyłącznie Wasza fantazja. Będę Was przekonywał do tego lasera, mimo tego, że ja nie byłem na początku przekonany do takich rozwiązań. Ciężko by mi się teraz pracowało, jakbym nie miał tego lasera, bo przyzwyczaiłem się do tego, że potrafi mi wiele problemów po prostu rozwiązać. I też ludzie wiedzą o tym, że ja laser posiadam już tutaj lokalnie. No i przychodzą do mnie z takimi właśnie personalizowanymi rzeczami. Mapa, tabliczki jakieś na budynki, czy też... Ojej, no dużo tego było, czy też właśnie jakieś wycinanki takie, wiecie, z tego można zrobić puzzle dla dzieciaka nawet, więc mówię wam, tego jest naprawdę cała masa i mając taki laser otwieracie po prostu się na szerszą klientelę jeszcze. Nauka tego nie jest jakaś naprawdę bardzo trudna, tak jak mówiłem już to, tak jak już mówiłem to wcześniej, cała masa tutoriali na YouTubie, cała masa jakichś szkoleniowców, którzy mogą was popchnąć dalej po prostu.
Dobra, bo będę tak gadał, gadał i zachwalał, a czas już kończyć po prostu ten film. Dziękuję Wam za obejrzenie, jeżeli dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że z każdym kolejnym filmem przekonuję Was do tego, że laser jakikolwiek, ale no CO2 to jest absolutny pogrom w stosunku do laserów diodowych, takich małych, że będę Was przekonywał jeszcze trochę i mam nadzieję, że niektórzy z Was się zdecydują na to rozwiązanie. Tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Może i był dla niektórych z Was ciekawy. Bardzo mnie to cieszy. Na razie. Cześć.